Marcel Cichowski, AZS UWM Olsztyn. Za nami spotkanie piątej kolejki siatkarskiej trzeciej ligi. Wygraliście dopiero co z drużyną SMS Panorama Działdowo 3-0. Gratulacje. Powiedz mi, spodziewaliście się, że ten mecz będzie taki w sumie dla Was łatwy i przyjemny, bo pierwszy set wygraliście do 16, drugi do 18, a trzecią partię ponownie do 16.
Na początku witam wszystkich bardzo serdecznie. No, generalnie naszym założeniem sezonowym jest wygrać wszystkie mecze 3-0. Na razie nam się to udaje i miejmy nadzieję, że sukcesywnie ten cel będzie spełniony do końca naszych rozgrywek.
Dzisiejszy mecz zagraliście w lekko okrojonym składzie, zabrakło paru zawodników, m.in. Dawida Deptuły, Arseniego Rachanowa. Czy to były jakieś te zasadzie, znaczy czy ich brak, ich nieobecność twoim zdaniem mogła jakby wpłynąć na waszą postawę? Z nimi moglibyście zagrać jeszcze lepiej?
Wydaje mi się, że tak, bo to są jednak z pierwszej szóstki dwaj zawodnicy. No niestety nie mogli dojechać z powodów osobistych. Pewnych rzeczy nie przeskoczymy, ale myślę, że na pewno by swojej jakości personalnej dołożyli.
Patrząc na właśnie, to był wasz piąty mecz, piąta wygrana, piąte zwycięstwo za 3 punkty i to 3-0. Rozumiem, że ten poziom gry w trzeciej lidze troszeczkę chyba was, mi się wydaje, może lekko jakby was tak smucić, no bo chyba jakby nie ma na chwilę obecną rywala, który mógłby sprawić wam jakąkolwiek trudność na tym poziomie rozgrywkowym.
Znaczy wiadomo, siatkówka jest takim sportem, że można z każdym wygrać, z każdym przegrać. Na pewno żadnego przeciwnika nie można lekceważyć. I o poziomie no nie wypada mówić, no bo tak jak powiedziałem, z każdym można wygrać, z każdym przegrać. No niestety grałem w tej trzeciej lidze, bo powinęła się noga moim starszym kolegom, ponieważ ja dołączyłem dopiero w tym roku, ale mam nadzieję, że naszą wspólną pracą zbudujemy coś na nowo, co pozwoli nam wrócić do tej drugiej ligi.
Czego się spodziewaliście, jeżeli chodzi o waszego dzisiejszego rywala? Czy było coś, czym ekipa z Działdowa mogła was zaskoczyć? Oni w sumie też sami przyjechali tutaj dzisiaj bardzo okrojonym składem, 8 zawodników. Tak naprawdę patrząc na to, to jest no, ledwo mamy tą jedną szóstkę i praktycznie nic więcej.
Znaczy, ciężko powiedzieć, bo zbytnio nie analizowaliśmy naszych przeciwników. Można powiedzieć, że poszliśmy na żywioł z nimi.
Jeżeli chodzi o waszą dzisiejszą grę, z czego możecie być najbardziej zadowoleni, jeżeli chodzi właśnie o grę AZS-u UWM w tym meczu?
W tym meczu?
Wszystko mogło pójść gorzej, wszystko mogło pójść lepiej. Jakby do wszystkiego można cały czas następną cegiełkę dołożyć, żeby sukcesywnie budować jeszcze lepsze statystyki pojedynczych zawodników. Jakby wszystko można poprawić, no ale wydaje mi się, że zagrywka nam coraz lepiej idzie. Przyjęcie też było w porządku, troszeczkę w ataku można poprawić, bo jednak dzisiaj dużo było kiwów, ale to do poprawy.
I ostatnie pytanie, tutaj już kończąc. Teraz czeka Was mecz z Team Kresowia Górowo Iławeckie. Okej, wiadomo, celem Waszym są na ten mecz 3 punkty, ale wasz jakby ten długofalowy cel, główne założenie to chyba jak wspomniałeś, w końcu awansować z powrotem do tej drugiej ligi.
No, w pierwszym meczu udało nam się z nimi wygrać, na Memoriale Wawrzyczka też udało nam się z nimi wygrać, więc miejmy nadzieję, że w trzeciej próbie, w trzecim starciu także nam się uda z nimi wygrać.